No i takie cuda mnie zastają w Małkowie. To jest mój pokój, w którym tu będę przebywać ten czas. Tu będę spać i tutaj pokażę Wam łazienkę. Jest po prostu cudowna. Uwaga. I mam takie coś. A więc tak wygląda moje królestwo. A więc tu wracamy do... Jest biurko, można pisać. I widok jest za okno. Na wrota tutaj jest wjazd. A więc tak będę spędzała czas na czwartym integracyjnym spotkaniu wolnych ludzi w Małkowie.